Witold nie widział swojej cioci Clary od prawie trzech lat. Nie była to ciocia z krwi, lecz najlepsza przyjaciółka jego matki od czasów szkoły średniej. Dla Witolda zawsze była ciocią Klarą. Wychowywał się w jej białym domku, który stał się dla niego drugim domem. Spędzał tam letnie wakacje, święta i przypadkowe weekendy, gdy jego rodzice potrzebowali chwili wytchnienia. Wspomnienia z tego miejsca były pełne dźwięków skrzypiących podłóg, kolorowych filiżanek, które nigdy nie pasowały do siebie, oraz delikatnego zapachu lawendy, który unosił się w powietrzu. Tym razem jednak przyjechał nie dla przyjemności. Jego staż dobiegł końca, umowa na mieszkanie studenckie wygasła, a rodzice byli w drodze przez kraj, zajmując się operacją ojca. Klara zaproponowała mu pokój gościnny na kilka tygodni, podczas gdy on zastanawiał się nad kolejnym krokiem. Witold myślał, że to tylko tymczasowe, nie zdawał sobie sprawy, że powrót do tego miejsca będzie jak powrót do snu, o którym nie miał pojęcia. Kiedy dotarł na miejsce, Klara przywitała go w drzwiach z szerokim uśmiechem i swoim typowym, dramatycznym gestem. Otworzyła ramiona, a jej oczy błyszczały. Miała na sobie wyblakły zielony t-shirt z napisem „Sarkazm to mój język miłości”. Nie zmieniła się zbytnio, wciąż była wysoka, z łatwością poruszała się po domu, emanowała spokojnym, ciepłym pewnością siebie, jakby zawsze wiedziała, ile miejsca powinna zajmować w danym pomieszczeniu. Urosłeś, powiedziała, przyglądając mu się od stóp do głów. Ale wciąż się garbisz, gdy idziesz. Witold zaśmiał się. Nadal nosisz tę samą koszulę. Klara dała mu lekki cios w ramię. Zamknij się i wejdź. Pierwsze dni minęły szybko. Rozpakował swoją torbę, osiedlił się w pokoju gościnnym i pomógł Klarze uporządkować kilka półek w garażu. Okazało się to znacznie łatwiejsze, niż się spodziewał. Niezręczność związana z powrotem do domu, który nie był jego, zniknęła szybciej, niż myślał. Klara poruszała się po domu jak zawsze, boso w kuchni, nucąc pod nosem, z półpełną filiżanką kawy, którą przenosiła z pokoju do pokoju. Ale Witold nie był już tym samym chłopakiem. Zauważał więcej, niż powinien. Na przykład to, jak wiązała włosy podczas gotowania, albo jak śmiała się, gdy opowiadał głupie historie z kampusu. Złapał się na tym, że zbyt długo wpatruje się w mały tatuaż na jej nadgarstku, który zrobiła po rozwodzie. Pewnego poranka, gdy podała mu ściereczkę do naczyń, ich palce się musnęły. Poczucie, które go ogarnęło, było nieznane i niepokojące. Jednego popołudnia Klara poprosiła go, aby pomógł jej wyciągnąć kilka pudełek z szafy w korytarzu. Witold poszedł za nią, ciągnąc ostatnie kilka kartonów w kierunku piwnicy.
Śmiali się z tego, ile starych kaset V H S jeszcze miała, gdy Klara sięgnęła po rolkę taśmy klejącej. Klara schyliła się, aby podnieść rolkę taśmy klejącej, a Witold nie mógł oderwać od niej wzroku. Miała na sobie luźne dżinsowe szorty i oversize'owy t-shirt, który swobodnie opadał na jej ramiona. Nic prowokującego, ale sposób, w jaki poruszała się, sprawiał, że czas zdawał się zwalniać. Słońce wpadało przez okno, oświetlając podłogę w korytarzu, a on czuł, jak jego serce przyspiesza. Klara, nie zwracając na niego uwagi, rzuciła lekko, z uśmiechem: na co tak patrzysz? Witold poczuł, jak rumieniec wstępuje mu na policzki. Nie odpowiedział, tylko wstał i ruszył dalej, udając, że nic się nie stało. Jego dłonie były napięte, a uszy gorące. Czuł się, jakby odkryła coś, co chciał ukryć. Podążył za nią do salonu, gdzie Klara usiadła na kanapie skrzyżowanymi nogami, trzymając w rękach kilka starych albumów ze zdjęciami. Witold zajął miejsce na podłodze obok niej, czując się nieco niezdarnie. Otworzyła jeden z albumów, a ich spojrzenia na chwilę się spotkały. W powietrzu wisiała napięta atmosfera, jakby coś niewypowiedzianego krążyło między nimi. Klara zaczęła przeglądać zdjęcia, a Witold, mimo że próbował skupić się na obrazach, nie mógł przestać myśleć o tym, co się wydarzyło na korytarzu. Wieczorem, po kolacji, Klara nalała wino do dwóch kieliszków. Tylko jedna lampka dla starej gwardii, powiedziała z uśmiechem, a oni usiedli na tylnym tarasie, podziwiając, jak niebo zmienia kolor z pomarańczowego na szary. Śmiech Clary był naturalny, a Witold czuł, że jego odpowiedź była spóźniona, jakby nie mógł się skupić na niczym innym, tylko na tym, co opowiedziała. Nie chodziło o słowa, ale o to, że zdawała się wiedzieć, co czuje i nie próbowała tego zmieniać. Następnego ranka atmosfera była inna. Witold usłyszał dźwięk garnków w kuchni, a zapach tostów i masła unosił się w powietrzu. Klara nuciła piosenkę z lat dziewięćdziesiątych, której nie potrafił zidentyfikować, ale powietrze wydawało się cięższe, jakby coś się zmieniło. Siedział przy wyspie kuchennej, a Klara, jak zwykle, boso, w luźnym szarym t-shircie, który zsuwał się z jej ramienia, podeszła do niego. Ich spojrzenia znów się spotkały, a ona uniosła jedną brew, ale nic nie powiedziała, tylko przesunęła filiżankę kawy w jego stronę. Dziś jesteś cichy, zauważyła, opierając się o ladę. Witold odpowiedział niepewnie, nie spałem zbyt dobrze. Zbyt gorąco. Klara nie dopytywała, zamiast tego sięgnęła po ściereczkę, przypadkowo przewracając małą szklaną miskę. Miska nie rozbiła się, tylko potoczyła się po podłodze, wydając stłumiony dźwięk.
Oboje schylili się jednocześnie, prawie uderzając się w głowy. Klara zaśmiała się, a jej palce przesunęły się przez włosy. Jesteś zdenerwowany, powiedziała z uśmiechem. Witold zmusił się do śmiechu. Może po prostu nie jestem przyzwyczajony do bycia w pobliżu ludzi. Klara pochyliła głowę, a on nie odpowiedział. Moment trwał zbyt długo, a napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Później tego samego dnia postanowili zająć się porządkowaniem strychu. To była jej propozycja. Jesteś tutaj, więc możemy zrobić coś pożytecznego, powiedziała, a Witold z radością przyjął tę odskocznię od codzienności. Słońce świeciło przez okno, a oni pracowali w milczeniu, przerywanym jedynie od czasu do czasu śmiechem i drobnymi komentarzami. Witold czuł, jak ich relacja się zmienia, a każda chwila spędzona razem była coraz bardziej intensywna. Klara i Witold pracowali w milczeniu, przeszukując strych, który był pełen starych pudeł i zapomnianych skarbów. Słońce wpadało przez okno, oświetlając kurz tańczący w powietrzu. Klara miała włosy związane w luźny kok, a na jej ramionach pojawiły się krople potu, gdy sięgała po kolejne pudełko. Witold zauważył, jak jej bluzka podnosi się, gdy sięgała, a ich dłonie przypadkowo się stykały. Każdy taki moment wywoływał w nim niepokój, ale i ekscytację. Podaj mi to pudełko, proszę, powiedziała Klara, a jej głos brzmiał lekko, ale z nutą napięcia. Witold podał jej pudełko, a ich palce znów się spotkały. Uśmiechnęła się, a on poczuł, jak serce mu przyspiesza. Pamiętasz ten czas, kiedy bawiliśmy się w chowanego w ogrodzie? Zapytała, przeglądając zawartość pudełka. Witold skinął głową, wspominając beztroskie chwile z dzieciństwa. To były czasy, odpowiedział, a w jego głosie słychać było nostalgię. Klara wyjęła z pudełka stary album ze zdjęciami. Zobacz, to ja w wieku siedmiu lat, powiedziała, pokazując mu zdjęcie, na którym miała na sobie różową sukienkę, a na twarzy uśmiech od ucha do ucha. Wyglądasz jak mały anioł, zażartował Witold, a ona zaśmiała się, co sprawiło, że poczuł się lepiej. A ty? Zobacz na siebie. Klara wskazała na zdjęcie, na którym Witold miał czekoladową polewę na twarzy. Byłeś takim bałaganiarzem. Witold zaśmiał się, czując, jak napięcie między nimi nieco się rozluźnia. I wciąż nim jestem, Klara, odpowiedział, a ich spojrzenia znów się spotkały, co sprawiło, że w powietrzu znowu zaiskrzyło. Po chwili ciszy Klara wstała, otrzepała kolana i powiedziała, muszę wziąć prysznic. Jesteś gotowy, żeby skończyć pakowanie ostatniego pudełka? Witold skinął głową, ale nie mógł oderwać wzroku od jej sylwetki, gdy odchodziła. Po chwili wahania postanowił, że zacznie pakować, ale jego myśli wciąż krążyły wokół Clary.
Wieczorem, gdy wszyscy już poszli spać, Witold został dłużej niż zwykle. Miał zamiar oglądać telewizję, ale jego myśli wciąż wracały do Clary. Dom był ciemny, jedynie w kuchni paliła się słaba lampka, a ekran telewizora migotał w niebieskim świetle. W pewnym momencie usłyszał ciche kroki. Klara weszła do pokoju w cienkim szlafroku z mokrymi włosami. Cześć, powiedziała, trzymając w dłoni ładowarkę. Myślę, że to należy do ciebie. Kropka. Tak, odpowiedział Witold, a jego głos zabrzmiał nieco sztywno. Dzięki. Klara nie oddała mu ładowarki od razu. Usiadła na krawędzi jego łóżka, trzymając ją, jakby była prezentem. Szlafrok lekko się przesunął, odsłaniając kawałek jej skóry. Witold starał się nie wpatrywać, ale czuł, jak jego serce bije mocniej. Jesteś spięty, powiedziała Klara, a w jej głosie brzmiała troska. Ostatnie dni były dziwne. Witold skinął głową, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Zmieniłeś się. Już nie jesteś tym samym chłopakiem, którego znałam, dodała, a w jej oczach pojawił się cień smutku. Witold poczuł, jak jego serce staje w miejscu. A ty nie jesteś już tylko moją ciotką, powiedział, zanim zdążył się powstrzymać. Klara nie zareagowała, a w powietrzu zapanowała cisza. Pozwól, aby ta cisza opadła jak kurz w tym pokoju, powiedziała w końcu, wstając. Uważaj, gdzie patrzysz, dodała, odwracając się i wychodząc, zostawiając lekko uchylone drzwi. Następnego dnia wszystko wydawało się wracać do normy. Klara była w kuchni, gdy Witold się obudził. Miała na sobie jasną bluzkę i dżinsy, a kawa już parzyła się w ekspresie. Muzyka grała cicho z jej telefonu. Przywitała go z uśmiechem, jakby noc wcześniej niczego nie zmieniła. Witold skinął głową, wymamrotał coś pod nosem i nalał sobie kawy. Jednak atmosfera w domu była inna. Poruszali się wokół siebie w nowy sposób, a ich spojrzenia wymieniały się z nową intensywnością. Każdy gest, każdy uśmiech niósł ze sobą nową, nieuchwytną obietnicę. Klara spojrzała na Witolda, a ich oczy znów się spotkały, jakby w tym momencie zrozumieli, że ich relacja przeszła w nowy wymiar. Klara stała przy zlewie, spoglądając na Witolda, który z niepewnością wchodził do kuchni. W powietrzu unosiła się atmosfera, która wydawała się gęsta i ciężka, jakby każde słowo, które mogliby wymienić, mogło coś zmienić. Witold nie mógł się oprzeć wrażeniu, że coś w ich relacji się zmieniło, ale nie wiedział, jak to nazwać.
Czy kiedykolwiek czujesz się tutaj samotna? Zapytał, starając się przełamać ciszę. Klara nie odwróciła się od zlewu, gdzie myła szklankę. Po prostu myję naczynia, odpowiedziała, a jej głos brzmiał neutralnie. Witold zauważył, że jej oczy były zmęczone, a twarz nie zdradzała emocji. Czasami myślę, że nigdy nie wyjdziesz za mąż, dodał ostrożnie, próbując wyczuć jej reakcję. Klara odłożyła szklankę, zakręciła wodę i w końcu spojrzała na niego. Nie, powiedziała krótko. Nie chciałam powtarzać tego, co nie wyszło za pierwszym razem. Witold skinął głową, czując, jak w jego sercu narasta smutek. Nie wiedział, co odpowiedzieć, więc po prostu odwrócił wzrok, wpatrując się w okno, gdzie słońce powoli chowało się za horyzontem. Tego popołudnia nie rozmawiali zbyt wiele. Witold postanowił wyjść na spacer, próbując oczyścić umysł. Każdy krok po znajomych ulicach przywoływał wspomnienia z dzieciństwa: wodne balony, lody sprzedawane z wózka, ciepłe letnie noce spędzone na werandzie. Ale teraz te wspomnienia mieszały się z czymś nowym, z czymś, co sprawiało, że czuł się nieswojo. Nocą zaczęło padać. Burza nadciągnęła szybko, z głośnym grzmotem, który odbijał się od okien, jakby chciała się wędrzeć do środka. Prąd na chwilę zgasł, a potem całkowicie zniknął. Klara zapaliła kilka świec, a potem, wskazując na pokój dzienny, zaprosiła Witolda, by usiedli razem na podłodze. Słaby blask świec rzucał cienie na ściany, a grzmoty burzy wypełniały ciszę. Klara miała na sobie długą, szaro-niebieską koszulkę, która wyglądała na miękką i zużytą. Jej włosy były lekko wilgotne, co sugerowało, że przed chwilą wzięła prysznic. Siedząc naprzeciwko siebie, pili herbatę w milczeniu. Po kilku minutach Klara przerwała ciszę. Co tak naprawdę myślisz? Zapytała, wpatrując się w niego z uwagą. Witold nie odpowiedział od razu, wpatrując się w płomień świecy, który tańczył między nimi. Ty jesteś tym, co mam w głowie, powiedział w końcu, cicho. Klara nie zareagowała, nie wyglądała na zaskoczoną. Nie próbuję nic mówić, bo nie chcę tego zepsuć ani sprawić, że poczujesz się niekomfortowo, dodał, czując, jak serce bije mu szybciej. Klara powoli odłożyła swoją filiżankę i objęła kolana ramionami. Jej wzrok nie uciekał. Nie, nie jesteś, odpowiedziała. Przez długi moment jedynym dźwiękiem był szum burzy. Potem, niepewnie, wyciągnęła rękę, by odgarnąć kosmyk włosów za ucho. Nie jesteś już chłopcem, powiedziała. Widzę to. Widziałam to, odkąd przeszedłeś przez te drzwi. Wzięła głęboki oddech.
Nie chciałam, żeby to się stało, dodała. Ale myślę, że żadne z nas nie spodziewało się, jak to będzie, gdy znów będziemy pod jednym dachem. W jej głosie nie było śmiechu ani żartów, tylko coś boleśnie szczerego. Witold przesunął się bliżej, nie na tyle, by przekroczyć granicę, ale wystarczająco blisko, by poczuć ciepło bijące od Clary. Świeczki rzucały migotliwe światło na jej twarz. Nie chcę dłużej udawać, że nic się nie dzieje, powiedział, patrząc jej w oczy. Klara spojrzała na niego przez chwilę, a potem skinęła głową. Ale musimy być ostrożni. Klara i Witold siedzieli w kuchni, otoczeni miękkim światłem świec, które rzucały ciepłe cienie na ich twarze. Po burzy, która przeszła w nocy, w powietrzu unosił się zapach świeżości, a słońce zaczynało wschodzić, przesiewając się przez okna, tworząc na podłodze delikatne plamy światła. Klara, w swoim szarym, miękkim szlafroku, z lekko rozczochranymi włosami, wydawała się spokojna, ale w jej oczach kryła się głębia emocji. Co teraz? Zapytała, wpatrując się w Witolda, który siedział naprzeciwko niej, z filiżanką herbaty w dłoni. Jego myśli krążyły wokół tego, co wydarzyło się wczoraj wieczorem. Czuł, że to, co między nimi się zrodziło, było czymś więcej niż tylko chwilowym uczuciem. Nie wiem, odpowiedział, wciąż niepewny, jak wyrazić to, co czuł. Może przekroczyliśmy jakąś granicę. Jego głos był cichy, jakby bał się, że każde słowo może zburzyć delikatną atmosferę, która ich otaczała. Klara uniosła brwi, a jej spojrzenie stało się bardziej intensywne. Nie wiem, czy to źle, powiedziała, a w jej głosie brzmiała nuta zrozumienia. Może w końcu przyznaliśmy się do tego, co czujemy. Witold skinął głową, czując, jak jego serce bije szybciej. Nie chcę, żeby to się stało czymś, co nas zniszczy, dodał, a w jego oczach widać było szczerość. Klara zbliżyła się do niego, ich kolana niemal się dotykały. Czuł ciepło bijące od niej, a w powietrzu unosiła się atmosfera napięcia, które było zarówno ekscytujące, jak i przerażające. Musimy być ostrożni, powiedziała, a jej głos był pełen troski. Nie możemy pozwolić, żeby to nas rozdzieliło. Cisza, która nastała, była gęsta od niewypowiedzianych słów. Witold spojrzał na Klarę, a ich spojrzenia się spotkały. W tym momencie zrozumieli, że to, co ich łączy, jest silniejsze niż jakiekolwiek obawy. Dzień mijał w spokojnej atmosferze. Pracowali razem w ogrodzie, ich dłonie często się mijały, ale nie dotykały się. Każdy gest, każdy uśmiech mówił więcej niż słowa. Klara naprawiała stare krzesło na werandzie, a Witold obserwował ją z boku, czując, jak jego serce wypełnia się ciepłem.
Kiedy słońce zaczęło zachodzić, a złote promienie wypełniły pokój, Witold postanowił, że czas na zmiany. Muszę wyjechać na kilka dni, powiedział, pakując małą torbę. Chcę dać ci przestrzeń, żebyś mogła przemyśleć wszystko. Klara nie protestowała. Skinęła głową, a jej oczy zdradzały zrozumienie. Pomogła mu złożyć kilka koszul, a kiedy stanęła przy drzwiach, ich spojrzenia się spotkały. Wrócisz, prawda? Zapytała, a w jej głosie brzmiała nuta niepewności. Tak, wrócę, odpowiedział, czując, jak jego serce bije mocniej. Klara podeszła bliżej, poprawiła pasek jego torby, jak kiedyś, gdy był młodszy. Uważaj, dokąd patrzysz, powiedziała cicho, a w jej głosie brzmiała ta sama lekko żartobliwa nuta, która zawsze go uspokajała. Zawsze będę uważał, szepnął w odpowiedzi, a potem wyszedł, czując, że ich historia dopiero się zaczyna. Witold wsiadł do swojego starego samochodu, czując, jak serce mu bije szybciej. Droga do Wrocławia była znana, ale dzisiaj wydawała się inna. Myśli o Klarze nie opuszczały go ani na chwilę. Każdy zakręt, każde drzewo po drodze przypominało mu o chwilach spędzonych razem. Zatrzymał się na chwilę na małym parkingu przy rzece Odrze, gdzie słońce odbijało się w wodzie, tworząc migoczące refleksy. Co ja robię? Pomyślał, opierając głowę na kierownicy. Chciał dać Klarze przestrzeń, ale jednocześnie czuł, że oddala się od niej. W jego sercu narastała niepewność. Po chwili wstał, wziął głęboki oddech i ruszył dalej. W Wrocławiu spotkał się z przyjacielem, Marcinem, który od lat był jego powiernikiem. Siedząc w małej kawiarni na rynku, zamówili po espresso. Marcin z brązowymi włosami i nieodłącznym uśmiechem zauważył, że Witold jest zamyślony. Co się dzieje, stary? Zapytał, przechylając głowę. Wyglądasz, jakbyś miał na głowie cały świat. To Klara, odpowiedział Witold, czując, jak ciężar jego słów wypełnia stół. Nie wiem, co dalej. Chcę, żeby była szczęśliwa, ale nie wiem, czy to, co czujemy, jest wystarczające. Marcin zamyślił się, a jego wzrok przesunął się na ludzi przechodzących obok. Miłość to nie tylko uczucie, Witold. To także decyzja. Musisz zdecydować, co chcesz zrobić. Witold skinął głową, ale w jego sercu wciąż panowała niepewność. Po spotkaniu z Marcinem postanowił wrócić do domu. Droga wydawała się dłuższa niż wcześniej, a myśli o Klarze nie dawały mu spokoju. Kiedy wrócił, zastał ją w ogrodzie, gdzie pracowała nad nowymi kwiatami. Jej dłonie były pokryte ziemią, a na twarzy miała skupiony wyraz. Witold stanął w drzwiach, obserwując ją przez chwilę.
Czuł, jak jego serce bije mocniej na widok jej zaangażowania. Cześć, powiedział w końcu, a Klara odwróciła się, uśmiechając się szeroko. Cześć. Jak było we Wrocławiu? Zapytała, zmywając ręce o dżinsowy fartuch. Dobrze, ale myślałem o tobie, odpowiedział, podchodząc bliżej. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w powietrzu znów zaiskrzyło. Co postanowiłeś? Zapytała, a jej głos był pełen nadziei. Chcę spróbować. Chcę, żebyśmy spróbowali, odpowiedział, czując, jak jego serce wypełnia się determinacją. Klara zbliżyła się do niego, a ich dłonie znów się spotkały. To brzmi dobrze, powiedziała, a w jej oczach błyszczała radość. Witold poczuł, jak napięcie między nimi rośnie. Zbliżyli się do siebie, a ich oddechy zaczęły się mieszać. W tym momencie wszystko inne przestało mieć znaczenie. Subskrybuj kanał, czeka